Więc kochani, dlatego to robię, gdyż zauważyłem, iż w kraju, w którym mieszkam, w kraju, w którym w chwili obecnej otyłość jest już nawet wręcz promowana, cukrzyca typu drugiego jest promowana. No może przesadziłem, ale jest po prostu ok. Mimo że można się z tego wyleczyć dietą i to nie jakąś nie wiadomo jaką dietą. Wystarczy dieta keto, wystarczy unikać cukru i węglowodanów i będziesz ok. Nie unikać, tylko w ogóle zaprzestać, przepraszam. Yy, ponieważ gdy unikamy, nie zawsze nam się uda uniknąć. Czasami, gdy się bijemy z kimś i próbujemy robić uniki, mimo wszystko od czasu do czasu ta osoba <laughs> nas uderzy. Tak więc yy, z dala od tych rzeczy i jesteś ok. Tylko kochani, lepiej jest przecież dla biznesu, dla ekonomii tego kraju, jak napędzasz kilka gałęzi. Jeśli napędzasz gałęź, gałąź, yy, jeśli dajesz pieniążki i komuś, kto ma przemysł owocowy, super. Potem komuś, kto ma przemysł ziaren, super. Czyli ziaren mam na myśli chleb, czyli węglowodany. Napędzasz, kupujesz jeszcze cukier. Oj, napędzasz tutaj wiele gałęzi. Plus insulinę. Kupujesz insulinę, która jest jednym z najbardziej drogich produktów na świecie. To jest jedno z najbar- to jest jeden z najbardziej drogich produktów. Dlaczego? Dlaczego tacy ludzie, no jak można, insulina jest taka droga, dlaczego? No dlatego, gdyż ludzie, zaczęli, ludzie wolą być chorzy i brać insulinę. Kochani, do tego doszło. Pomyślcie, zastanówcie się, doszło do tego, że ludzie wolą być chorzy na własne życzenie. Zamiast zmienić styl życia, bierzemy tableteczki. E, przepraszam, zastrzyki. W międzyczasie, w międzyczasie obcinają nam kończyny, tracimy, yy, tracimy <clears throat> wzrok, tracimy oczy, prawda? Ponieważ krew nie dochodzi tam, gdzie powinna, unerwienie się yy, yy, zmniejsza. Kochani, niedawno ktoś, kogo znam, ktoś z cukrzycą, typu właśnie dwa, z tą cukrzycą, która jest spowodowana dietą. Yy, starszy człowiek yy, poczuł, że, że poczuł, szczerze mówiąc, to już nie czuł, tylko czuje, że ma yy, stopy chłodne, chciał je sobie nagrzać lampą kwarcową. No niestety, no, <laughs> to nie działa. Znaczy to działa, ale w inny sposób. Doszło do poparzeń drugiego stopnia. Doszło do poparzeń drugiego stopnia. Dlaczego? Ponieważ, ponieważ ludzie w tym stanie nie czują. Nie, no, te, tu chodzi o to, że nasze kończyny, nasze stopy nie odczuwają. Nie mają czucia. Te miejsca nie mają czucia, tak więc o, nam się wydaje często chyba, że jest, że jest nam zimno. Więc kochani, to jest to, co wam próbuję powiedzieć. I jak najbardziej, kochani, Chrystus jest ponad wszystko. Chorymi możemy trafić, tak, ale czyż nie czytamy i w Piśmie Świętym, że obżarstwo jest grzechem? No ja to czytam. Kochani, obżarstwo przez Pawła jest postawione w tym samym miejscu, gdzie morderstwo, rodzicobójstwo i tego typu rzeczy. W tym samym miejscu. Tak więc nie używamy jedzonka tylko po to, aby się nim, aby się nim delektować, tylko po to pożywienie ma być dla organizmu. Kochani, jak najbardziej, ja się z tym zgodzę, ponieważ to jest napisane w piśmie, że możemy ustawić i zobaczcie, w jakiej to jest kolejności napisane. To nie jest napisane w kolejności ciało, następnie dusza, następnie duch na przykład. Kochani, to jest w konkretnej kolejności napisane. To jest napisane duch, dusza, ciało. Kochani, jeśli duch Chrystusa będzie ponad wszystko w naszym życiu, to jak najbardziej my ustawimy tym i ciało. Więc jeśli ktoś chce, jeśli ktoś chce, niech je wszystko, ale bym raczej nie robił tego na próbę. Jeśli jak najbardziej, jeśli jesteś jakimś misjonarzem, nie masz czasu, tak, działaj, rób, jedz cokolwiek ci Bóg daje. Ale nie bierz na próbę, moim zdaniem. Yy, kochani, yy, korupcja w U S A i okłamywanie ludzi już jest tak, ta, <laughs> to, nie, bo to, to okłamywanie ludzi już, je, już się wzięło, już, już tutaj dochodzi do otumanienia Ludzie już nie myślą tak, jak zdrowy człowiek myśleć powinien. Bardzo was proszę, zobaczcie taki fakt. Yy, jeśli amerykańska yy, asocjacja, chyba dobrze to mówię, tak, w języku polskim, American Heart Association, czyli yy, Amerykańska Asocjacja Serca, czyli ludzi, którzy mają problemem z sercem, na pudełkach cereal, które zawiera tylko, które zawiera cukier i następnie dwa węglowodany, które obydwa zamieniają się w cukier w naszym organizmie. I na tym pudełku my czytamy, nie małym druczkiem nawet, nie małym druczkiem, na, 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 na pierwszej stronie, na głównej stronie tego pudełka, że tak się wyrażę, na okładce jest stempel American Heart Association i yy, czyli że, to, że, że, że oni jak najbardziej uważają, oni popierają ten posiłek jako zdrowy dla serca. Mało tego, czytamy, że to może, może, nie czytamy, że obniży, ale że może obniżyć cholesterol. Ludzie, przecież to jest cukier, to jest czysty cukier, to daje tylko nam kopa adrenaliny takiej przyjemnej, endorfominy w mózgu, co jest nic nie warte. Nic nie warte dla naszego organizmu. I to jest to właśnie, kochani, jak szatan poprzez miłość do pieniążków. Zobaczcie, że to miłość do złota, czytamy, miłość do pieniędzy jest tym złem. Nie posiadanie, nie posiadanie, ale miłość. Kochanie pieniądza ponad wszystko. Więc kochani, poprzez złą dietę ludziom właśnie tak, poprzez nadpromowanie jej, ludziom tak można w głowach i w sercach poprzewracać. Dlatego często o tym mówię, gdyż to naprawdę zaszło bardzo wysoko. Szatan próbuje zajść wszędzie, zniszczyć nas z każdej strony, żebyśmy nie doszli do Boga, żebyśmy nie myśleli, nie myśleli tak jak człowiek w stu procentach naturalny może myśleć. Żebyśmy byli kontrolowani. Nie wiem, czy słucha mnie ktoś, kto, czy słucha mnie ktoś, kto Mieszkał w Polsce już w czasach, już był dorosłym człowiekiem w czasach y, eksplozji tej elektrowni atomowej w Czarnobylu. Kochani, nasza kochana komuna wówczas stwierdziła, że, że, że podniosła minimum, minimum, jakie było poprzednio zatwierdzone, minimum napromieniowania zostało podniesione. Czyli te napromieniowanie następ, po, po, po Czarnobylu, jakie pojawiło się nagle w Polsce, było podniesione. Podniesiono normę, czyli to, co było ok poprzednio, już nie, już nie jest ok, teraz jesteście ok wciąż w tym wyższym napromieniowaniu. To samo niedawno zrobiono w Stanach. W moim stanie, czyli w stanie Ohio, <clears throat> gdzieś rozwalił się ten pociąg yy, z toksycznymi związkami i o, nie wiem, czy, czy albo ołów, albo rtęć tam była, kochani. I właśnie podniesiono też zdrową, dopuszczalną dawkę rtęci. Też podniesiono ją. Do tego samego doszło i tutaj. No i to wszystko. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem się Wam. Dzięki.